Witam. Dzisiaj kilka słów o terminach sadzenia winorośli. Winogrona można sadzić w różnych terminach, w zależności od tego, jakimi sadzonkami dysponujemy. Jeśli chodzi o sadzonki z bryłą korzeniową, sprzedawane w pojemnikach, można je sadzić właściwie w dowolnym czasie, między kwietniem a październikiem. Rośliny z gołym korzeniem sadzimy wiosną od połowy kwietnia do maja lub jesienią w październiku. Sadząc wiosną nie musimy robić kopczyków zabezpieczających korzenie przed mrozem, jednak musimy często podlewać rośliny, aby lepiej się przyjmowały. Natomiast przy jesiennym sadzeniu panują na ogół lepsze warunki wilgotnościowe do zakorzenienia na nowym miejscu. Konieczne jest jednak przy tym sadzeniu jesiennym usypanie kopczyka z ziemi lub jakiegoś materiału organicznego, który zabezpieczy korzenie przed mrozem. Dziękuję za obejrzenie i zachęcam do oglądania pozostałych filmów o uprawie winorośli. Pozdrawiam.